Był taki czas, że dostaliśmy wezwanie, by robić różańce. No i nie wiedzieliśmy, ja nie wiedziałem, jak taki różaniec ma wyglądać, jak mam go zrobić. No przyszła myśl, żeby zrobić te różańce ze sznurka takiego specjalnego. No i to takie różańce zacząłem robić. To różaniec był taki właśnie na nadgarstek, na rękę zakładany. I do tego różańca przyszła właśnie mi taka myśl, żeby założyć zamiast krzyżyka medalik, cudowny medalik Matki Bożej. No i jak zrobiłem pierwszy taki różaniec, taki na nadgarstek, no to był pierwowzór, to musiałem go zrobić dla siebie. No i go założyłem na rękę, no i na tej ręce do tej pory go noszę i w ten sposób żeśmy się z Maryją zaprzyjaźnili. Amen.